To wydarzyło się w 2015 roku. Mieszkałem wtedy na niewielkim osiedlu w mieście Kansas, które nie cieszyło się zbyt dobrą opinią. Dużo ludzi siedziało na ulicy i zażywało przeróżne substancje. Miało to miejsce nie tylko w nocy, ale i za dnia. Nikt się tym nie przejmował i władze nie miały chyba zamiaru nic z tym zrobić. Poza tym było to zwykłe osiedle, jednak wszystko zmieniło się pewnego dnia. Osiedle bloków było dość nowoczesne i ich mieszkańcy mieli dostęp do basenu i siłowni. Był upalny dzień, więc wraz z mamą wybraliśmy się na basen. Rozłożyliśmy nasze ręczniki na leżakach i poszliśmy trochę popływać. Nagle usłyszałem, jak ktoś krzyczy: „O mój Boże, on ma broń!” Początkowo myślałem, że ktoś robi sobie żarty i ma na myśli pistolet na wodę, jednak szybko do mnie dotarło, że to nie jest żaden żart. Usłyszałem kłótnię dwóch mężczyzn, więc podpłynąłem do krawędzi basenu, żeby lepiej się temu przyjrzeć. Wtedy zauważyłem, jak mężczyzna z bronią w ręku goni drugiego. Nie słyszałem, o co się kłócą i czemu na siebie krzyczą. Po chwili jednak usłyszałem dwa strzały. Wpadłem w panikę i do mojej głowy docierały myśli, że wszyscy zginiemy. Razem z mamą wyszliśmy z basenu i zaczęliśmy uciekać. Zadzwoniłem do taty, żeby otworzył drzwi do naszego mieszkania i był gotowy, bo już biegniemy. Gdy tylko weszliśmy do środka, dostałem ataku paniki. Miałem wtedy 13 lat i nigdy w życiu nie doświadczyłem czegoś tak traumatycznego. Policja przyjechała na miejsce i dowiedzieliśmy się, że jeden mężczyzna strzelał do drugiego, bo ten ukradł mu pieniądze. Mężczyzna przeżył, a kula jedynie drasnęła go w ucho, przelatując tuż obok głowy. To wydarzenie mocno mną wstrząsnęło i do dziś czuję ogromny niepokój, gdy jestem w miejscach publicznych. W końcu rodzice postanowili sprzedać mieszkanie i kupić dom w innym mieście. To, co się wtedy stało, uświadomiło mi, że nigdy nie jesteśmy gotowi na to, co może nam się przytrafić.